Dzieci, ogłoszenia nasze muszę przelecieć firmowe, takie szybkie. Przyjeżdżajcie na pustelnię zawsze z kilogramem kamienia. Nie przyjeżdżajcie z gołą ręką. Jak nie macie kamienia, 10 zł dać w biurze. Gromadzimy materiały na budowę pomnika. Kupujcie plany spotkań i kalendarze roku 25. Dziękuję wszystkim, którzy materialnie, duchowo i fizycznie wspierają Różaniec Jerychoński. Naklejajcie naklejki na samochody, abyśmy byli widoczni na zewnątrz. Idą fundacje ornatów i umbrakulów. Szyją się mi w tej chwili dwa najdroższe ornaty Chrystusa Króla. Już widzę, jak mam wychłestane ornaty Ducha Świętego. Na drugi rok już przewiduję dwie bogate fundacje ornatów Ducha Świętego. Zbieramy na telewizję. Mamy około 70% już drugiej raty. Kapie na dzieło Józefa. Nie ładujcie komórek w pokojach. Kapią ofiary Fundacja Wina Mszalnego Jałmużna, czy też Jałmużna na dusze czyśćcowe. Są zamawiane dzieci msze święte przed Bogiem Ojcem. Jeszcze przyjmujemy, jak ktoś chce, wypominki eremowe za kapłanów po 100 zł, czy wypominki tu na pustelni roczne. Jeśli ktoś pragnie, abym omadlał jego sprawę przez zapalenie świec, 50 świec, które zapala pan Mariuszek podczas wieczoru, 350 zł, dajesz intencję, ja ją kładę na ołtarzu i zawsze w różańcu cię otaczam modlitwą. Dziękuję za wpłaty na 3 dni robocze Pańszczyzna. Dziękuję za wpłaty na ogień Boga Ojca po 50 zł i ogniska Boga Ojca wokół pustelni przy krzyżach. Te świece płoną cały czas. Przypominam, Komunię Świętą mamy zawsze w pierwszą niedzielę czerwca i rocznicę.
Komunia święta więc będzie pierwszą niedzielę czerwca roku 26. Pierwsza spowiedź, jak ktoś się zgłosi, to przed Bożym Narodzeniem, druga w maju, trzecia przy spowiedzi. Przyjmujemy zapisy na rok 27, bo chcę później dzieci co roku spowiadać. On ma 4 latka, niech spowiada, żeby nie miał już żadnego grzechu w sobie, żeby go ochraniać. Taki zwyczaj był w Galicji za czasów Rozalii Celakównej. Pięknie odbieracie legitymację i pięknie wyrabiacie. Zapowiadam nową legitymację przyjaciół zakonu. Bo państwo chcą, czemu by nie było. Idą, ładnie składacie ofiary na świece wotywne, ołtarzowe, które tu omadlam. Ten pierwsze po 60 zł już od połowy lipca jest wolne. Zachęcam. Do nabycia są figurki za króla. Mała 450, duża 800, 60 cm 1200, a ta wielka to nie wiem po ile jest, chyba 16, nie powiem, nie. Jest duża figura. Obchodzimy urodziny z Bogiem Ojcem, cała operacja, kwiaty, świece, modlitwa, 160 dzieci złotych. Każdy magistrant zobowiązany jest do kupna kilograma kiełbasy, a licencjusz dodatkowo 100 kg boczku, doktorant 150 euro na wino mszalne. W miarę możliwości składamy te ofiary w sekretariacie naszej uczelni. Idą, bo kapią Fundację Tablic Pamiątkowych Rycerzy, 3702 zdjęcia, data urodzenia i miejscowość. Dzieci już na rekolekcję teraz za 2 tygodnie, już na murze pamięci rycerzy zawiśnie około 80 tablic, żebyście zobaczyli. Moim marzeniem jest, dzieci, 500 tych tablic, bo tyle jest miejsc na murze. Wtedy spłacę długi dusz czyśćcowych i pomogę lądowisku Matki Bożej, bo to nie są moje pieniądze, więc ja to przeznaczam na cele dzieci święte. Na przykład teraz kupiłem organy duszyczkom, 13 tysięcy zapłaciłem. Jak byłby ktoś chętny, z radością przyjmę ofiarę. Kwitną nam pakiety uwielbienia Boga z różnymi kadzidłami. Dzisiaj mieliśmy sandałowe królewskie, to Petra, i sandałowe poczysta, to aż z Jordanii. Później szlacheckie, to Róża, Bizancjum, Angelus i chyba Kacper i Aloes, to i 5 po 150, pozostałe po 100 zł.
Nabywacie zapinki, medaliony Boga Ojca, cieszę się, ręgrafy. Cały czas przyjmujemy do zakonu czasów ostatecznych. Należy zrobić kopię z 8 wymaganych legitymacji, dostarczyć na pustelnię. Zdjęcia, opłata, podanie. Kto nie ma, no to wyrabia legitymację i wtedy uroczyście przyjmuje, moi drodzy, do zakonu czasów ostatecznych. Dzwon Chrystusa Króla ma jeszcze zaległość 50 tysięcy. Dziękuję za różne ofiary, jakie składacie na msze święte Pawłowe czy trydenckie, gregorianki zwykłe, czy też gregorianki trydenckie. Zbieram powolutku odpady ze srebra i złota na krzyż krzyżowców. Chcę, żeby on był cały srebrny, a pasyjka była też. Bo aureola jest, moi drodzy, tam gdzie są święci, jest złota, żeby jeszcze pasyjka była złota. Przyjmuję deklarację chętnych, przybyła kolejna na tablice pamiątkowe za zmarłych, moi drodzy, na duszach czyśćcowych wariant A 10 tysięcy, wariant B epitafium w ogrodzie dusz czyśćcowych 6 tysięcy. Zbieramy, moi drodzy, ofiary na lądowisko. Figury zostały wszystkie wzięte, choć mi tu pani Agusia pisze, że anioła rycerza, nie wiem, bo tam na tamtej kartce jest napisany ofiarodawca, ale może tak być, że nie ma, że jeszcze jest anioł stróż 27 429 brutto.
Anioł rycerz jest jeden do wzięcia, bo tam było tylko 5000.
Aha, jeszcze anioł rycerz, a nie anioł stróż.
Nie, nie, no bo jest tylko jeden anioł stróż.
A anioł jest wzięty?
Anioł stróż, tak.
A rycerz jest tylko jeden wzięty. A czyli jeszcze, źle podkreślam, jeszcze jest do wzięcia jeden anioł stróż i, moi drodzy, 3 obrazy, 7 obrazów na przywitanie Matki Bożej z tematyką anielską i z tematyką jej dogmatów. Jest ich w sumie 8, 7 do wzięcia. Każdy ten z obrazów po 20 tysięcy. Mamy do nabycia nasze nowości. Medalik, nasz już rycerski, firmowy, 120 zł. Medalion Chrystusa Króla, dzieci 350. Przyjmujemy jeszcze ofiary na Via Sancta Maria po 600 zł, znaczy nie, Via Sancta Michael Archangele. Te dzieła na pewno w tym roku nie powstaną, bo nas tak ogromnie ciśnie pewne rzeczy.
Są już zapisy na, moi drodzy, paschały roku 26, Kościółek jubileuszowy, Grota Matki Bożej, Dzwonki Matki Bożej, Grota Ducha Świętego, Grota Michała Archanioła, Rotunda Świętego Michała Archanioła i niech napisze pani Agatka zawsze 10. paschał, dusze czyśćcowe. Jeśli nie będzie, tak jak w tym roku było, to nie ogłosiliśmy na dusze czyśćcowe pieniędzy, to ja wtedy biorę duszyczką dzieci z ofiar, jakie mają ze zniczy, bo ja na każdej mszy świętej ten paschał, jak mam, zapalam, żeby te dusze czyśćcowe poczuły jeszcze dzieci moją miłość. Dzisiaj o 16, bo za chwilę pójdziemy na procesję, wyjeżdżamy stąd gdzieś za 15 czwarta samochodami na procesję do dusz czyśćcowych. Tam sobie psalm gradualny, nieszpór, dzieci i procesja. Po procesji usiądę z wami pół godziny, mam dużo ciasta, więc wszyscy domownicy ze mną jadą. Jedziemy samochodami, no bo z kim ja pójdę na procesję dusz czyśćcowych? Pan Mariuszek zostaje z urzędu, może przyjdzie pan profesor, żebym dzieci nie był sam. To jest raz na kwartał takie dzieło. Chcę podziękować w tym tygodniu za dyżur. Dowodził grupą pan Tomasz Skoczyla z Częstochowy, Mariusz Chynowski z Knurowa i Marysia Dyrda z Siewierza. Pałeczkę przejmuje obecna tu już Jadzia Detka i Bożena Tarnowska. Z niedzieli na poniedziałek służyła grupa Wiśnicka, Artur Wojnar, Maria Głębecka, Małgorzata Rudek i Jolanta Filipek. Z poniedziałku na wtorek był Kraków, Halinka Świątek, Maria Kasprzyk, Tomasz Szczupak, Danuta Kasza. Z wtorku na środę była Ruda Śląska, Niezniszczalni, Piotr Dros, Ruda Śląska, Dariusz Marzec, Świętochłowice, Danuta Kępa, Ruda Śląska, Krystyna Radomska, Katowice. Środa na czwartek był Jordanów, nasze niezniszczalne panie Bożena Solowska, Krystyna Solowska, Małgorzata Medes i Teodozja Pietras. Z czwartku na piątek były Myślenice, Siostrzyczki Cecylia i Anna Ziajka i Irena Fijał. Niezmienne. Bielsko-Biała z piątku na sobotę. Niezmienne. Halina Pal, Dorota Knapik, Barbara Mazur i Lucyna Herok. Z soboty na niedzielę nasza grupa żywiecka, pani Basia Ciurla, widziałem wczoraj wieczór, Elżbieta Duda, Żywiec i Roman Wolf, Żywiec. Klucz przekazuje Tomasz Skoczylas, służba celująca, a dowodzi i przejmuje pani Halinka Świątek. I dzieci szybki przegląd zdarzeń. Boże Ciało mamy we czwartek o 10:00. Zapraszam. W okresie oktawy rano i wieczór tu będą procesje. Ja będę przyjeżdżał z Eremu na rano, na mszę ranną o 7:00. Z tym, że w piątek jest msza o 9:00. A w sobotę już będzie o 7:00, żeby było więcej czasu na spotkanie z szefostwem. W piątek o 9:00 na dojazd, później procesja. Mam zjazd szefów dywizji. Zapraszam. We czwartek 26 Warszawa, 11 pod kolumną. Rozpoczynamy. Mamy już zgodę na piśmie. Tak mi przekazano. Dużo szybciej niż w inne lata. Lektorzy mają ze mną spotkanie w sobotę 28. Zjazd rodziny zapraszam na moje imieniny 29. Od 30 po imieninach rozpoczynamy, moi drodzy, rekolekcje. Zaczną się one o 18, ale jak ktoś w niedzielę przyjedzie, dzieci, nic się nie stanie, rozumiecie? Jeźdź nami. O 18 zaczynam w poniedziałek, żebym się troszkę go przespał, rozumiecie? Jeszcze odpowiem później, no i pójdę do roboty. Mamy to do soboty włącznie rekolekcje. Krwi najdroższej, 6 dzień poświęcony Matce Bożej, jak mówiłem, zapraszam dzieci na zjazd nasz rycerski. Wykrot mamy w tym roku 12, w lipcu mamy 12 lipca. Bractwo Dusz Czyśćcowych ma rekolekcję od niedzieli. Zjeżdżamy się w niedzielę. Jak ktoś jest na wykrocie, no to dojedzie w niedzielę po południu albo w poniedziałek. Mamy te rekolekcje przez 6 dni, czyli zaczynamy o 10 mszą świętą. Mamy je do 18. Moi drodzy, w piątek. Drugi turnus rekolekcji. Wieczernik mamy 18-19 lipca. Drugi turnus rekolekcji czasów ostatecznych 23 do 20 dzieci 8 lipca. Wielkie święto, moi drodzy, 3, 6 i 14 sierpnia. To już mówiłem od roku, tak ustawiajcie urlopy, żebyście na tych wydarzeniach byli. Po 17 wyślę moje wojsko na legowisko.
Na zasłużone legowisko. Ale to wszystko będzie dalej funkcjonowało, wykrot, zjazdy, tylko taki dłuższy czas małej przerwy. Rekolekcje ojców z ministrantami od wtorku do soboty. Od 5 do 9, czyli to mogą być rycerze z synami lub też lektorzy z synami. Bo są naciski, ale nie przyjmuję kogoś bez rodzica, bo mnie wtedy zaatakuje kuratorium czy wszystko. A tak to obejdziemy prawo, kapuje się. Rodzic przyjął na grzyby do grzejni na pańszczyznę, co ci zrobią? Nic. <laughs> Bo trzeba obejść system, kapuje się. Taki nie mogą nas kontrolować nic, bo to mamy to jest prywatna, jest rodzic, on decyduje, a nie urzędnik. Więc przedstawiam taką dzieci formę walki. Jeśli by były chętne panie na tego typu rekolekcje, że mamy z dziećmi, no to odpowiedzialność uczynię panią Agatkę i panią Agnieszkę i one sobie poprowadzą takie dzieci rekolekcje, ale żebym ja miał czyste konto, ja wtedy najmę księdza, żeby wam mszę odprawiał. A wy mnie nie zobaczycie. Bo ja nie mam zdolności do pracy z kobietami, więc od razu mówię, jak się zgłosi, czy 30 pań z 50 dziećmi, dzieci wyrażam gotowość. Mam już wypracowane ducha mojego pani Agnieszka zna i pani Agatka. Naprzemiennie jednego dnia jedna prowadzi, druga drugie dzieci. Bierzecie orędzia, to siadacie z kobietami, to już dobrze wiecie, że macie, kobieta z kobietą się dogada. Czasami bardzo trudno. To łatwiej idzie chłopu słowem. Ale dzieci, trzeba mówić pięknie i nadobnie, nie? Do 17 trwają rekolekcje radości. Wygląd mamy dzieci 6 wrzesień. Muszę posprawdzać. No najprawdopodobniej. Świętokrzyska Droga Krzyżowa 30 sierpnia i nie o 16, a o 14. Po kiego mamy nocą łazić? Rozumiecie, nie? Lepiej sobie usiądziemy razem, więc o 14 w sobotę macie wolne. Więc wszystkich rycerzy z okolic Świętokrzyskiego, poczynając od Buska, Jędrzejowa, Sandomierza, etc., etc., zapraszam. Jak się nazywa ta miejscowość, panie Andrzejku? Stopnica? Spotykamy się przy królewskim wyjściu na Łysicę, gdzie szedł na kolanach przed bitwą grunwaldzką Władysław Jagiełło. Na kolanach przeszedł 1,5 kilometra do Świętego Krzyża. Dla mnie to nie Stopnica jest obok, nie jest Stopnica, już wiem.
Przyjdzie ta miejscowość, napiszę tu, będę wam ogłaszał. Drodzy Państwo, to wszystkie nasze ogłoszenia. Zjawiam się u was, dzieci, we czwartek na mszę i później codziennie już jestem z wami i będziecie mnie już teraz częściej widzieli. To jest ostatni mój czas na wieczór, na RM, ale też dzieci nie będzie spokojnie. Wczoraj ukochani moi panowie zasadzili 100 winogron, złamali parę kilofów, bo to między skałami, jak kopali, no to są skały. Tam, gdzie my kopiemy, tam jest troszkę ziemi, a winne grono taką miejsce lubi, więc dzieci nasadziliśmy 100 winogron, a teraz trzeba około 1000 kwiatów wsadzić. Tego my jeszcze dzieci nie wsadzili, tego się boję jak ognia, bo to wszystkie łopy pustelniane i 2 dni sadzenia. Bo to trzeba wykopać, dać obornik, obłożyć, podlać. To są dziesiątki czynności. Tyle, moi drodzy, moich ogłoszeń. Pani Ani, wielki Bóg zapłać, doprowadziła do końca spisywanie dzieci waszych próśb. Osoby, które złożyły kartki z tymi, którzy nie wierzą w rodzinie, modląc się dla nich o nawrócenie, bo Pan Bóg na górze Synaj Grzechińskiej przyniósł przebaczenie. Więc tych osób, które złożyły kartki i prośby, było 1238. Dusz, które są bombardowane w tej chwili przede mnie, czyli Polaków, jest 106 710. Tyle dzieci osób. Omadlam, jestem przy omodleniu przy pozycji 450. Tyle uczyniłem przez 2 dni. Idę, dzieci, po Sanctissimum. My dziś odśpiewamy teraz litanię do krwi najdroższej. I w połowie tej litanii, Pani Agusiu, już procesja ruszy. A później bądźże pozdrowiona, Ciebie Boga wysławiamy i dzieci. Lecimy na śniadanie. Do trzeciej, proszę, na obiad, do trzeciej nie opuszczać. Chyba że ja wyślę lektora i sprawdzimy. Bramy, nie wychodźcie, no bo tam poleci wyścig, rozumiecie? Po co macie być przyczyną gadania mediów w Polsce? Więc ja sprawdzę, bo jest chyba trzecia, do 15 dzieci mają jeździć, więc już po procesji nie powinni tu jechać, bo punkt pustelni to jest w połowie wyścigu. Prawdopodobnie w tej chwili albo już przejechali koło pustelni, zdążają na dół do Grzechyni, nad skałą dzieci do Sułej. Ale mogą być to też wiekowe wyścigi, więc może jeszcze jedna grupa lecieć, bo szczegółów nie znam, więc do 15 nie wyłaźcie na drogę. Ja przed obiadem sprawdzę i powiem, co tam się dzieci dzieje. Bóg zapłać.